Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. W dniu jutrzejszym Polska będzie pomiędzy niżem przemieszczającym się z nad Skandynawii w kierunku zachodniej Rosji, a wyżem rozciągającym się od Wysp Brytyjskich przez Europę Centralną po Bałkany. Na północy i wschodzie kraju zaznaczy się obecność płytkiej zatoki niżowej z ciepłym frontem atmosferycznym i stopniowo z północnego zachodu ku centrum kraju przemieszczać się będzie front chłodny. Z zachodu napłynie dość ciepłe powietrze polarnomorskie. W nocy z piątku na sobotę Polska już będzie pod wpływem niżu z nad Rosji, związanego z nim chłodnego frontu atmosferycznego, przemieszczającego się z północy na południe i w ciągu dnia w sobotę od zachodu rozbuduje się wyż z nad Morza Północnego i cieplejsze powietrze polarnomorskie zostanie wyparte przez napływającą z północnego zachodu chłodniejszą masę powietrza arktycznego. W piątek, w dniu pierwszego listopada, na północy kraju zachmurzenie duże i tutaj możliwe przelotne opady deszczu. W centrum kraju na ogół zachmurzenie umiarkowane, a na południu słonecznie. Na północy wiatr zachodni, umiarkowany, dość silny i porwisty, w porywach do stu kilometrów na godzinę. W centrum około sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, natomiast na południu do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Temperatury w ciągu dnia od trzynastu czternastu na północy do około siedemnastu na południu. Temperatury w ciągu nocy od około sześciu stopni na wschodzie, około ośmiu w centrum i najcieplej na wybrzeżu do dziesięciu stopni. Z piątku na sobotę na ogół zachmurzenie duże, opady deszczu, temperatura minimalna od dwóch stopni na północnym wschodzie, około sześciu w centrum i dziewięć stopni na południu. Wiatr zachodni, północno-zachodni, umiarkowany, dość silny i porwisty, w porywach na krańcach północnych do stu kilometrów na godzinę. W sobotę znaczne ochłodzenie, temperatury w ciągu dnia od siedmiu na północnym wschodzie, około ośmiu w centrum i najcieplej dziesięć stopni na południu. Na ogół powinno być słonecznie, jedynie większe zachmurzenie na południu kraju i tam możliwe przelotne opady deszczu. Wiatr północno-zachodni, umiarkowany, dość silny i porwisty, w porywach do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę w części północnej i północno-wschodniej. Z soboty na niedzielę spodziewamy się znacznego ochłodzenia w ciągu nocy. Temperatury od około zera stopni do dwóch i tutaj spodziewamy się przygruntowych przymrozków do minus trzech.
W niedzielę na przeważającym obszarze kraju na ogół pogodnie, jedynie na krańcach północnych możliwe przelotne opady deszczu, a na północnym wschodzie także deszczu ze śniegiem. Temperatury w ciągu dnia od sześciu stopni na wschodzie, około ośmiu w centrum i najcieplej na wybrzeżu do dziesięciu stopni. Wiatr na ogół umiarkowany, dość silny i porwisty do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, głównie porywy w części północnej. Początek przyszłego tygodnia na ogół pogodny, z temperaturami w ciągu dnia do jedenastu stopni.